Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Vendetta V trzydzieści cztery i to jest y, kolejny odcinek Zagrajmy w Oblivion. Co się stało w poprzednim odcinku? No, otruliśmy Franc... Mam nadzieję, że to się czyta François albo Franco, nie wiem, ale będę mówić François, Fra-, François Montiere. Jesteśmy właśnie w krypcie kaplicy Shor i musimy go stąd wydostać. Po zaaplikowaniu antidotum na languorowinę, nie mogę jakoś tego łatwiej nazwać, François Mortier obudził się ze swojego sztucznie wywołanego snu. Muszę z nim porozmawiać i upewnić się, że jest w stanie o własnych siłach dotrzeć do siwej kopuły. E. O Boże, ten po prostu usnął.
Oh, um, which um, leads me to something I can hear.
Dobra. Y, on nic ciekawego nie mówi. On mówi po prostu, że to są jego przodkowie. On ma swoją tarczę? A. O kurde. Okej. Okay. Co jak robię? Zombie nic ciekawego nie mają. Dobra, to jeszcze spotkamy, kiedy ostatnio grałem, to było ich kilku. No cóż, ale dziwne, że... Dać, dać sobie głowę uciąć, że tu było ich, że kiedy ostatnio grałem, było ich więcej. Dobra, nagrywam to już chyba po raz piąty. I po raz piąty. Quicksave'a sobie zrobię, bo raz tak miałem, że ta baba mnie oskarżyła o kradzież i trafiłem do cesarskiego więzienia. Raczej nie. Dobra, na przykład na wszelki wypadek, kurde, język mi się poplątał. Nie gadamy strasznie. Ale dobra. Dawno nie grałem w Obliviona, więc nie, to nie zdziwcie się, że w jakimś miejscu padnę, czy też jakiś na przykład wilk mnie szybko pokona, albo nawet taka baba, stara babcia, albo nawet on, który jest w jakimś szlafroku. Ale z zombie sobie poradziłem. To nie zombie, to ożywieńcy.
Ah, the grey.
Dobra. Tak właściwie to ten nowy temat synowy, to z nim on będzie dać nam, da nam misję, ale to będzie związane z, z taką główną, z tą główną fabułą, a, a my się nią zajmiemy już niedługo. Po prostu mam na głowie, mam pomysł na misję, co ja gadam, pamiętam taką misję, która chyba jest niedługo. Nie wiem, jeszcze sprawdzę tam, ale yy, może jak będzie niedługo, to po wykonaniu jej A tak, zapomniałem. Sorki, przyzwyczaiłem się, bo ta, bo kiedy ostatnio to nagrałem, to nie, nie wrzuciłem, bo film był za długi. A więc, a wtedy dostałem klucz do tej studni. Przynajmniej wiecie, do czego służy ta studnia. Po prostu to jest takie skrócone wejście do sanktuarium Mrocznego Bractwa. Dobrze. I tu już mam kilka spraw. Pierwsza, sprawa numer jeden. To jest, tylko nie znajdę, ale już się wypowiem. A nie, to jest jeszcze misja od Vincenta. Przyzwyczaiłem się, bo ostatnio grać próbowałem, a wam mówiłem, że no, nie, że obiecałem, ale mówiłem, że będziemy, że uwolnimy François Mortier. Teraz Emra. Chcę tylko wytrychy. Um, tak. O ludzie, mam trochę problemy z kasą. No ale Vincent nam coś tam trochę kasy da. A nie, nie na serio, nie lubię od nich dostać czasami przedmiotów, gdyż w większości to są jakieś amulety, które coś dodają, a mi są one niepotrzebne. Vincent w piżamce.
Ah, I, I present.
No, człowieku. O, tam przynajmniej pójść do studni. Stróż brata mego. To chyba tuż będzie nam dawać y, oś, oś...
Well now, instead, you.
O ludzie. Tu już właśnie mam propozycję bycia wampirem, a ja z tego powodu, że wampirem być jak na razie nie chcę.
Yes, if you
No bo to wkurzające, bo tak, muszę pić ludzką krew, żeby być odpornym na słońce.
spill some blood for me, dear brother.
To jest na serio wkurzające. A słońce nas czasami niszczy, przez co nie mogę używać podróży błyskawicznej. Na warunki.
Tak. Filiadę tego strażnika będziemy mogli zabić, ale to jeszcze nie w tej misji. W tej misji mamy inny cel. Mamy znaleźć Faeliana. A z tego powodu, że wiem, gdzie jest Faelian, to my sobie tę misję skrócimy. Akurat o Faeliana jest bardzo łatwo zapytać, ale ja po pierwsze nie mam kasy, gdyż ja nie chcę mi się używać tej całej retoryki. To właśnie tu coś? Nie, nie.
What is it now? Go on.
Tak. Gdzieś tu był tu taki, taka chałupka. I nie jest tak. Dom Lokmira. Dobra. Trzymajmy kciuki za mnie. Aleluja. To jest Faelian. Tak. O, fuck. Ło, udało się. Wiedziałem, że tu jest. Można powiedzieć, że Faelian chyba nie był do końca. Pamiętam, to, był, to chyba był handlarz, ale on był chyba takim mordercą. No mam rację, że tak właściwie, że był mordercą. A spróbujmy. A nie, przypomniało mi się, co tu jest. Jestem idiota. Że to były tylko jakaś poskładana tkanina albo niepotrzebne ubranie. No dobrze, zabiliśmy Faeliana. A tak to jeżeli chodzi o mm, szukanie Faeliana. Widać, że Faelian chciał okraść swojego kolegę. Pióro, pióro, pióro. Mączka kostna. A, weźmiemy mączkę kostną, może się jakoś sprzeda. Z tego mm, Faeliana, co ja mówię, że Lokmira. Faeliana jest bardzo łatwo znaleźć. Po pierwsze, kurczę, teraz deszcz będzie mi przeszkadzać. Po pierwsze, Faelian jest wysokim elfem, no to trzeba poszukać w dzielnicy handlowej innego, yy, jaka się strasznie, innego wysokiego elfa. Trzeba z nim pogadać, taką retorykę zrobić albo go przekupić. Okej. Okay. O, ludzie, łuk do... A, kaska. Ale tak mało. Zobaczmy.
Nie. Nie, to na tę misję jeszcze nie, chyba już w następnym odcinku zajmiemy się, jak to się nazywa, fabułą. Ta misja jest dla mnie wkurzająca, walka z tymi
Brother, if I may have a word?
nami braci słówko.
Is it true what I've heard about your most recent contract? You were forced to eliminate everyone, even the...
Słuchałem się w rozmowę.
Welcome! What do you mean nobody can see you? Where's the fun in that?
Tak, tę misję można zrobić na dwa sposoby.
Happy hunting, my brother.
Ale do tego pierwszego przyda mi się pewne zaklęcie, na które, na które pewnie nie mamy pieniędzy. Dobra, kupię to zaklęcie, bo z tego powodu, że nie wiem, ile czasu mi minęło, najwyżej wytnę poszukiwania Emraja. Bo tu jest. Spójrzmy. Tak, to jest to. Ale to jest trochę drogie. To jest... Jaki jest najdroższy czar? Tak zobaczę. Vola Cities. Dlatego potrzebne jest jeszcze jakieś wymagania w manie. Chcę mieć jeszcze pięćdziesiąt iluzji. Uuu, kiepsko. Jak ja, jak ja stoję z iluzją? Nocny łowca. Jak to było nocny łowca? Nocny magia, cień. Tak, mam czar, który... Iluzja, iluzja. Atletyka. Tu jest iluzja czterdzieści dziewięć, a to już jestem prawie blisko. Już jestem blisko.
The dark gift.
Że pomyliłem się, bo mam inne konto. No i jeszcze jedno chcę wam powiedzieć mm, o takim, że kurczę, że od Mrocznego Bractwa dostaje się dużo tych magicznych przedmiotów. I chcę taką... Ja no piorun już walę. Tam może się gdzieś schowam. Dobra, wracamy do sanktuarium. Wiem, że piorun nie, nie, mnie nie zabiją, ale... Tak. No, zakończymy odcinek niedaleko. W rzeźni na arenie.
Yy, co ja miałem powiedzieć? Że w końcu muszę niedługo stawić wyzwanie pewnej osobie. Nie wiem, czy znacie taką dziewczynę, kobietę. Może was zmylić to, że jest kobietą, ale ona jest tak naprawdę mocna.
You've returned. Please.
A tak, przypomniało mi się, jego misja. Nie, to musimy jeszcze poćwiczyć walkę. Na serio wygląda, jakby to tym tamowano krwi, tym jakby grzali to i tak jakby rana, a to na przykład do amputacji używali. Serio, ta rzeźnia, a cynowe noże służyły jako skalpele. A? Czekaj, pociś mi? Tak, czekajcie. Muszę zobaczyć. Aha. Szukając korzeni. A nie, nie, nie. To jest coś innego, to jest inna misja. Misja tej nie lubię, gdyż trzeba mu dostarczyć. Ale... Chodzenie Szarego Księcia. Tu mamy Fort Sacz, do którego się potem udamy, a tu mamy Wronią Przystań. Mm, tak szczerze mówiąc, tą misją zajmiemy się jak, jak na przykład coś zrobimy z fabuły.
By the gods, what do you want?
To nie ja. Serio, tego nie zauważyłem. To teraz zakończę ten odcinek. Komentujcie, dawajcie plusy. To jest koniec którego to już, któregoś tam już odcinka. Zagrajmy w Oblivion. Do widzenia.